Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj do Was przychodzę z T B R-em wrześniowym, także jeżeli jesteście ciekawi, co będę czytała, to zapraszam Was dalej do oglądania. Książki, które tutaj mam przygotowane, to tak naprawdę atrapa <laughs> do zrobienia miniatury, ponieważ większość książek, które planuję przeczytać w tym miesiącu, znajduje się u mnie na czytniku, no a średnio jest mi je tutaj, wiecie, tak pokazać. Chociaż, wiecie, mogłabym zrobić też miniaturę, gdzie pokazałabym okładki wszystkich książek, które chcę przeczytać, ale to też poniekąd byłby jakiś spoiler do moich planów czytelniczych i, i nie wiem, czy to miałoby sens, bo jak widzicie, ja zawsze pokazuję książki stronami do przodu i z tego, co mi wiadomo, większość twórców tak robi, więc nie jestem odosobniona w, w tych praktykach. Niemniej jednak, kochani, to też tak nie do końca są atrapy, ponieważ jedna książka to jest książka, którą już zaczęłam czytać i z którą już nagrywam reading vloga. Druga książka to pozycja tego autora, którego będę czytała, jak przyjdzie do mnie. Dwie książki, które tutaj mam, są to reportaże i właśnie do tego zmierzam. Tematem przewodnim września są reportaże, literatura faktu, ponieważ od dłuższego czasu mam ochotę sięgnąć właśnie po tego typu gatunek. No i że wrzesień to też jest taka fajna okazja, żeby właśnie zagłębić się w takie mm, poważniejsze, trudniejsze tematy. To stwierdziłam, że czemu nie. Ja Wam już zapowiadałam ten T B R na Instagramie, już wcześniej o nim mówiłam, ostatnio zrobiłam planszę, teraz jeszcze zrobię też plansze T B R-owe, które udostępnię też na Facebooku i na Instagramie, gdybyście chcieli wziąć udział w tym wspólnym czytaniu i chcieli sobie jakoś pozaznaczać, co chcecie przeczytać, to może takie plansze też Wam się spodobają. I słuchajcie, bo ja na Instagramie też już dałam znać, jakie mam plany czytelnicze do końca roku. Bo ostatnio w przypływie inspiracji o drugiej w nocy, <laughs> tak, wstaję do pracy przed szóstą, postanowiłam, że już zrobię taką listę tego, jak tematycznie będzie się prezentował mój plan czytelniczy do końca roku. I szybciutko, bo zaraz przejdę do tych książek, które tutaj mam. Październik to będzie Dark Academia, bo o, jestem tak podjarana tymi książkami, które sobie wybrałam, to znaczy jeszcze nigdzie nie zdradziłam, co chcę czytać, bo zrobię T B R, ale słuchajcie, no tematem przewodnim października będzie właśnie Dark Academia i wszystko, co się z tym wiąże. Więcej nie zdradzam na razie. Listopad będzie poświęcony Agacie Christie. <laughs> Tak, strasznie się cieszę, ponieważ dawno jej książek nie czytałam, a uwielbiam, od nastoletnich lat uwielbiam. I grudzień, słuchajcie, to będzie Gilmore Girls, maraton całomiesięczny. Um, oczywiście będą vlogmasy, więc to jakoś połączę, także to w takim dużym skrócie już zapowiadam, jak to będzie wyglądało w najbliższych miesiącach do końca roku. I też już mam pewien plan na styczeń, ale To, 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 to już w nowym roku, nie wybiegajmy aż tak bardzo do przodu. A jeżeli chodzi o wrzesień, skupmy się już, to znaczy Agnieszka, skup się już teraz na bieżącym miesiącu. Właśnie literatura faktu. I słuchajcie, ja tutaj przygotowałam dwie książki, ale po nie raczej sięgać nie będę, więc może zacznę od tych książek, które na pewno będę chciała zacząć czytać. Zresztą zaraz będę Wam nagrywała wrap-upa z wakacyjnego T B R-u. <laughs> Będzie śmiesznie, oj, będzie śmiesznie. I tak, słuchajcie, pierwszą książką, po którą chciałabym sięgnąć, tutaj Wam wkleję okładkę, będzie to Missoula, Gwałty w amerykańskim miasteczku uniwersyteckim Johna Krakauera. Jest to książka, po którą ja już od dłuższego czasu chciałam sięgnąć, od dłuższego czasu mam już ją na swoim czytniku. Ostatnio zamówiłam oryginał do biblioteki, właśnie będę go wprowadzała chyba w tym tygodniu. W każdym razie tak, tak, jest to historia, którą uważam warto poznać, warto znać. No i zresztą sam Jon Krakauer, wiadomo, więc, więc tak się prezentuje mój początek T B R-u. Następna książka jest również z wydawnictwa Czarnego, jest to nowość, ona ostatnio miała swoją premierę w jakoś w wakacje, czyli Szatan w naszym domu, kulisy śledztwa w sprawie przemocy rytualnej Wrighta Lawrence'a. No i tutaj jest to też taka sprawa, że, że przeczytałam opis i obie te książki w ogóle, jak mogliście też zauważyć, dotyczą um, spraw, które rozgrywały się w Stanach Zjednoczonych i po prostu też chcę poszerzyć swoją wiedzę na ten temat, no bo w sumie <laughs> praca w bibliotece amerykańskiej poniekąd zobowiązuje, no ale też jakby jest to też jakiś pomysł, żebyśmy może na klubie książki porozmawiali sobie o jakichś reportażach, wybrali sobie jakiś reportaż, który wspólnie będziemy czytali, więc ja już po prostu z wyprzedzeniem o tym pomyślałam. Zresztą do klubu książki też zaraz przejdę. I przede wszystkim chciałabym skończyć, słuchajcie, dwadzieścia, dwadzieścia siedem śmierci Tobiego Obeda, bo jest to książka, którą, jak się okazuje, nie skończyłam. Jestem w osiemdziesięciu procentach. Ja myślałam, że ja skończyłam ją czytać, bo czytałam ją rok albo dwa lata temu, a okazuje się, że nie, nie skończyłam. Z tego co pamiętam, ja sobie bardzo dawkowałam ten reportaż, bo jednak ładunek emocjonalny i to wszystko, co zostało tam zawarte i opisane, jest tak duży, że nie byłam w stanie przeczytać tej książki na raz, więc ja sobie tę książkę dawkowałam i ostatnio jak przeglądałam Goodreadsa, to spojrzałam i mówię, jak to ja jej nie skończyłam? Więc najwyższa pora właśnie sięgnąć po nią, zakończyć i oczywiście polecać dalej, bo akurat jest to książka, którą warto, a właściwie trzeba przeczytać. I właściwie jeżeli chodzi o reportaże, to to wszystko. E, wiem, że może to nie jest imponująca liczba książek, którą planuję przeczytać e, i oczywiście chciałabym przeczytać więcej, ale widząc Jak szło mi czytanie przez wakacje, to i tak czy siak jest bardzo optymistyczne założenie. Z uwagi na to też, że to nie jest koniec tego T B R-u, ponieważ teraz przejdę do książek, które są z innego gatunku i będę je czytała, bo będę nagrywała reading vloga, bo będę nagrywała Wam recenzję. No i też jedna książka, ponieważ jest ona wybrana do tematu w najbliższym klubie książki. Więc jak już jestem, słuchajcie, przy temacie klubu książki, ja nagram w ogóle, to znaczy planuję założyć kanał American Corner Katowice, gdzie w jednym filmie powiem, jak można zapisać się na klub książki, jak to wygląda i, i tak dalej, i tak dalej, bo za każdym razem, kiedy o nim wspominam, bardzo wielu z Was do mnie pisze i to jest super, ale za każdym razem muszę odpisywać, więc słuchajcie, bo wiem, że teraz mogą się pojawić pytania. Klub książki online odbywa się raz w miesiącu, jest to poniedziałek od godziny osiemnastej. Najbliższe spotkanie jest trzynastego września. Tematem przewodnim spotkania są kryminały i mamy spotkanie podzielone na dwie części. Pierwsza część to jest taka część ogólna, gdzie mówimy sobie o kryminałach, co lubimy w książkach tego gatunku. No, mówię tutaj akurat na przykładzie tego konkretnego spotkania, ale spotkania są różne i tematy też sobie wybieramy różne. W każdym razie tak, w najbliższy poniedziałek będziemy rozmawiali o kryminałach. Jest to luźna forma, po prostu chodzi o to, żebyśmy miło spędzili czas, podzielili się tytułami, zainspirowali i zachęcili do czytania. I druga część tego samego spotkania, zazwyczaj jest to tak, że półtorej godziny trwa jedna część, to zależy jak nam się chce gadać i jak się rozgadamy w ogóle. No i zazwyczaj kiedy kończymy właśnie tą pierwszą część, to ja wtedy mówię, słuchajcie, teraz przechodzimy do części spoilerowej, bo raz w miesiącu wybieramy sobie książkę, którą większość z nas czyta, żebyśmy mogli później na ten temat porozmawiać. No i osoby, które chcą zostać na tej drugiej części, zostają, a te, które nie, się wylogowują. No i ta druga część właśnie polega na tym, że siedzimy i rozmawiamy na temat jednej książki z danego gatunku, którą sobie na poprzednim spotkaniu wybraliśmy. Teraz dość późno dałam znać, ale też nie miałam pomysłu, po jaką książkę konkretnie sięgnąć i wreszcie wybrałam, to znaczy wybrałam cztery tytuły i część osób, która jest na naszej grupie, zagłosowała, żebyśmy wybrali książkę Bez skrupułów. Jest to Harlan Coben. Będziemy rozmawiali na temat jego książki, ona jest dostępna na Legimi, jest też audiobook. Specjalnie właśnie wybrałam takie książki, które miałyby też wersję audiobookową, że jeżeli ktoś nie ma czasu przeczytać, to żeby chociaż tam y, mógł przesłuchać. Ale ogólnie, jeżeli nie chcecie przeczytać tej książki, to będzie też pierwsza część, czyli normalnie będziemy rozmawiali o kryminałach. I ta książka też znajduje się w moim T B R-ze, bo będę ją czytała i został mi tydzień do przeczytania, a jakby to powiedzieć. <laughs> Mam y, aktualnie też napięty grafik z innymi tytułami, ale spoko, dam radę. Przeczytam, nie martwcie się. <laughs> Następna książka, po którą sięgnę, kiedy już wreszcie do mnie przyjdzie, z tego co widziałam, to już zostały one wysłane i część osób już je dostała, ale mnie nie było. Byłam na wakacjach i nie wiem, czy została ona wysłana i po prostu u mnie nikt nie zostawił awiza.
i wróciła do wydawnictwa. <laughs> Nie mam pojęcia, będę musiała się dowiedzieć. Jest to książka Roya Jacobsena Tylko Matka, czyli czwarta część tej serii. Tutaj akurat mam Białe Morze. I ja z tą książką Tylko Matka będę Wam nagrywała reading vloga, więc teraz też nie chcę się tutaj rozgadywać, ale no będę też wracała do tych książek, które już czytałam, bo wszystkie poprzednie książki Roya Jacobsena, które wyszły właśnie z tej serii dzieł pisarzy skandynawskich od wydawnictwa poznańskiego czytałam. Też zresztą Wam o nich mówiłam tutaj na kanale. Jak znajdę, to tutaj umieszczę Wam link, ale na pewno też do tego filmu będę wracała, kiedy będę nagrywała reading vloga. Cieszę się strasznie, bo ja w ogóle uwielbiam serię skandynawską i każda książka, która trafia w moje ręce, to jest małe wydarzenie, bo, bo te historie są niesamowite, mają taki niepowtarzalny klimat, a w ogóle te książki Roya Jacobsena to też jest hicior i widziałam, że ona chyba jest najgrubsza z wszystkich, więc no, no i sam tytuł, Tylko Matka, hu, hu, hu. Dobra. <laughs> Następna książka również z serii dzieł pisarzy skandynawskich. Jest to Niebo w kolorze siarki i teraz uwaga, jest to Kjell Westö, Westö, chyba tak powinnam e, przeczytać nazwisko. Jest to książka, która swoją premierę będzie miała dopiero pod koniec września, więc prawdopodobnie będę ją czytała z października, znaczy no, z września na październik. No zobaczymy, kiedy tak naprawdę będę miała ją w swoich rękach i kiedy będę mogła zacząć ją czytać, ale umieszczam ją tutaj właśnie w tym T B R-ze wrześniowym, no bo w końcu jeżeli uda mi się po nią sięgnąć wcześniej, no to czemu już teraz o niej nie wspomnieć. Tą książką się mega ekscytuję, kiedy przeczytałam sobie jej opis, to wiedziałam już, że to może siedzieć przy tym samym stole, co może nie tyle co poparzone dziecko, ale na pewno będzie to książka, która może wywoływać skrajne emocje i przy której mogę mieć pewne takie mm, u, Uuu. <laughs> Więc tak, to jest kolejna książka i już przedostatnia, a ostatnią książką, i w sumie tak zaczęłam od drugiej strony, ponieważ już tę książkę czytam, aktualnie nagrywam dla Was reading vloga z tą pozycją. Jest to pozycja najnowsza od wydawnictwa literackiego, będzie ona miała swoją premierę piętnastego września, mianowicie są to Podróżni Reginy Porter. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. O tej książce już Wam troszeczkę opowiadałam w book haulu, który pojawi się później, później, bo jeszcze czekam na jedną paczkę. I usunęłam sobie w ogóle jeden klip z książkami mm, przed wakacjami. Teraz jak sprawdzałam sobie na laptopie, to odkryłam, że usunęłam jeden plik. Będę musiała dograć jeszcze <laughs> do tego book haula. To znaczy będę mówiła, bo Wy ten film dopiero będziecie widzieli. Niemniej jednak tylko króciutko, jest to książka, która składa się z opowiadań o ludziach, o nomadach współczesnych, podróżnych, którzy uciekają, którzy szukają, którzy e, starają się znaleźć sens i w ogóle. Więc y, ja jestem podekscytowana, zwłaszcza że akcja tej książki rozgrywa się na przestrzeni um, praktycznie pięćdziesięciu lat i poznajemy różnych ludzi. Każda porusza jakby inny temat i odkrywanie innych aspektów życia.
Brzmi cudnie, prawda? I akcja rozgrywa się w Stanach, więc to już w ogóle. Jak widzicie, Ameryka rządzi ostatnio w moich wyborach literackich. Licząc już tak ogólnie, to tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, siedem książek. Tak jak Wam już powiedziałam, jest to bardzo optymistyczny plan. <laughs> Mam nadzieję, że każdą z tych książek uda mi się przeczytać, a jak nie, to przynajmniej zacząć. Skończyć y, muszę tylko dwadzieścia siedem śmierci Tobiego Obeda. Tutaj chyba nie muszę tego liczyć jako całość, no ale jeżeli przeczytam tę książkę we wrześniu, no to będzie ona właśnie w wrap-upie wrześniowym. Dobrze, także ja już nie będę przedłużała. Koniecznie piszcie w komentarzach, jakie Wy macie plany czytelnicze na najbliższy miesiąc, czy będziecie sięgali po jakieś reportaże, a może chcecie przeczytać jakiś kryminał. Jestem ciekawa, co planujecie przeczytać w najbliższym czasie. Ja dziękuję Wam najmocniej za wspólnie spędzenie tego czasu. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!